Hej, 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 zaczynamy od tego momentu, gdzie zostawiliśmy grę ostatnio. Ja ćwierć wiru, to Ted. Prywatna kajuta naszej chińskiej, japońskiej przyjaciółki. Ona śpiewa. Myślisz, że ona też jest taka zła? Nie ta. <gasps> Jezu, myślałem, że ona tu stoi. Fuck, co ja mam teraz zrobić? Iść do niej? Zobaczmy, co się stanie. Banzai, suko, dlaczego mnie zamknąłeś tutaj? What the fuck, ona czaruje? Okej, czyli nie idziemy do niej. <laughs> Dobry początek odcinka, ćwir. No dobra, ewidentnie musimy iść do niej. To, że ona wszędzie te łaszki swoje pozostawiała, to jest peszące dosyć. Przygląda się w rozbitym lustrze. Nice. Idę ci obsikać łóżko, ziomek. <laughs> Przypuszczam, że trzeba rozwalić wazę Wielkiego Brata. Tak? I w wazie Wielkiego Brata będzie kluczyk. Na stówę. Hej! Mięciusio. Ups. Dobra. Spychamy i podwórko. Szybko! Gdzie tu? Serio? Ona w ogóle nie idzie sprawdzić, że zrobiłem hałas? Oj, to ona jest jakaś wyższa szkoła cwaniości. Nie ma jej, poszła se w piździet.
Wow. <laughs> To masz. Nie lubisz hałasu. To masz. Ona wyjdzie z szafy, co? Tak, nie wyszła znikąd. To krzywe, że ona nie sprawdza hałasów. Teraz się czuję nieswojo, mam takie uczucie niefajne. Gdzie ona jest? Gdzie jesteś? <gasps> O nie, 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 nie. Fuck me. Oż kurde. To było trochę niefajne. Znowu się gdzieś pojawi z dupy. Wyjdzie z szafy teraz. Nie. Ale tu będzie na stówę. O nie, czemu ona ma pełno swoich manekinów? Ted, w co ty się wpieprzyłeś? O nie, tu jest. Nie, to nie ona. Hałas, to nie za dobrze. Safe, to też nie za dobrze. O, fucking. Gdzie jestem? Mogę otworzyć tą szafę? Nie. Mogę otworzyć szufladę? Nie. Mogę się wspiąć na ciuchy? Mogę. Okej. No to jestem wespnięty. I... <gasps> Mam lustro całe. O to chodziło. Oj, nie zbij go. Nie zbij go ty. No i chodź teraz. Teraz cię dojadę. Come on. Gdzie ona jest? Tam jest. Jest taka cwana, to chodź. O, szlak zniknęła. Hehe, pijacz. Myślisz, że jesteś taka cwana. Jestem Tedem z lustrem. O! Tu jest. A gdzie ona jest?
Hej! To już drugi hit, ziomek. Fajna walka z bossem. Nie ukrywam, podoba mi się. Gdzie ona jest? Bardzo się starałaś, lecz z gry wyleciał. Jeszcze nie? Ile razy tak będzie trzeba zrobić? Zwykle jest do 3. <laughs> Jak długo to będzie trwało? Tak będzie obrywać raz po raz? Pękło lustro. Jest tam ona. <gasps> Maska jej spadła. Tyś paskudą. Mogę wziąć lustro. Ja ją zeżrę. Co ty gadasz? Idę cię zeżreć, babo. Paskudna. Kto by pomyślał, że taki będzie twój koniec, co? Ale krzywe. No nawet się wystawia, ale beka. Wow. Okazuje się, że Ted to taki mroczny skurwiel. Okej. Ted rozwali tych wszystkich grubasów teraz. O, nice. Ja mogę nim sterować? O, jak piękny koniec. Nice.
Ale hit. Po takich przejściach w takim świecie trzeba być trochę skurwielem, prawdaż? Nice! Hicie. Wow. Dawać jeszcze kucharza, proszę. Nice. Kwatera pań. Żeśmy odblokowali. Fajne to było. Ojej, pieczarkowi ludzie idą za mną. Nawet jak się okazałem taką szmacią urą? Nie, poszliśmy sami. Jednego żeśmy w sumie zeżarli. Koniec. Fajne, podobało mi się. Naprawdę mi się podobała ta gierka. Mocno w stylu Inside'a i Limbo. Fajne jest to, że te bohaterowie w tego typu grach nigdy nie są tacy no, bez winy, są krystalicznie czyści i w ogóle, tylko mają właśnie te swoje złe strony, potrafią być straszni. To mi się bardzo podoba w tego typu rzeczach. A wy co myślicie o tej gierce? Jak coś, to dajcie znać w komentarzach. Jeśli coś będzie po napisach, to to zostawię. A na razie się żegnam. I oceniam Little Nightmares na Takie 7. 7 na 10, no. Króciutka bardzo była. Niewiele wyjaśnione jest z fabuły, w sensie nazwałem postać Tedem, a tak naprawdę się nazywa jakoś Six, czy Sex, czy Sax i jest dziewczynką. I skąd niby mieliśmy to wiedzieć? No, ale tak ogólnie to jest 7 na 10. Bardzo ładna grafika. Ostatni etap był mega creepy. Spoko, spoko. Polecam. A teraz wyszła dwójka w ogóle. Muszę się nią zainteresować. No i to tyle. Jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w jakiejś innej serii. Jest! Zrobiłem to totalnie na pałę. <laughs> Ale hit.